Witam Was wszystkich z rana. U mnie bardzo gorący czas. Jestem w trakcie tej jebanej przeprowadzki. Jak poopowiadam Wam później historie, które mnie spotykały, gdyby nie dobroć ludzi i ludzie z Instagrama i tym podobne, to ja bym szczezł na tym świecie. Idę dzisiaj oglądać mieszkanie, czekam na Sandrę. Muszę się napić kaweczki. Wziąłem sobie długą kąpiel, żeby się zrelaksować. Wstałem sobie dużo wcześniej, bo ja jak się stresuję, to jest mi bardzo ciężko. Bardzo ciężko mi jest spać, bardzo ciężko mi jest odpoczywać. Muszę jeszcze w międzyczasie jedynie iść po siemię lniane. Nie mam ochoty nic jeść, żadnego śniadania. Może gdzieś z Sandrą pójdziemy sobie coś zjeść, może nie. Nie mam bladego pojęcia. Chcę to ogarnąć, tą przeprowadzkę. Mam parę rzeczy z Zary. Wczoraj sobie poprawiłem humor zakupami. Chyba założę dwie rzeczy z tych zakupów. Zobaczymy, bo pogoda też nie sprzyja. Jest jesiennie, jest brzydko. Ja rzadko tutaj narzekam, ale dzisiaj wyjątkowo. Trzymajcie za mnie mocno kciuki, żeby to wszystko się udało. I zapraszam Was na tego vloga. Pokażę Wam stylówkę na dziś. Ten sweter z Zary. On ma przepiękny kolor. Przepiękny. To jest taki błękit nieba. Te spodnie takie szerokie. One są naprawdę szerokie. I założyłem dzisiaj te konwersiki z Ciucholandu. Więc tak się to wszystko prezentuje. Myślę, że całkiem ładnie. Całkiem ładna ta stylowa. Ja Wam powiem szczerze, jestem pod ogromnym wrażeniem, bo mieszczę się w spodnie 44 i musiałem jeszcze 44 w sensie z Zary, która jest w chuj zaniżona. I musiałem dodatkowo założyć pasek do tego, <laughs> więc jestem pod ogromnym wrażeniem. Ten kolor jest naprawdę twarzowy. Przepakowałem się jeszcze w taką brązową torbę, żeby pasowała do tych spodni. No i został zapach dnia. A jak jesteśmy w błękicie, to Parę psiknięć Angela. Niech on sobie ze mną cały dzień będzie. Trzymajcie za mnie mocno kciuki. Posłuchajcie. <laughs> Jest mieszkanie. Jest mieszkanie, posłuchajcie. Ogarnęliśmy to w jedną sekundę. Ja mówię do tej pani, chcę, czy ja tu mieszkam? A ona taka zdziwiona.
Już?
I ona już? A ja mówię, ja tu mieszkam, proszę panią. Nie ma innej opcji.
Poszliśmy po gotówkę.
I poszliśmy po gotówkę, mieszkanie ogarnięte, wszystko jest zrobione. I teraz, chodź na drugą stronę. I teraz z Sandrą będziemy cały mój dorobek życia przewozić. Zrobimy mały room tour. Japa! Po co tak jeździsz?
No nie wiem, po co tak jeździ.
I posłuchajcie, zrobimy mały room tour. Ja już od dzisiaj tam urzęduję. Są emocje. Poopowiadam wam trochę historii przy okazji, jak wyglądała moja droga przez mękę, jeżeli chodzi o wynajmowanie mieszkania w Radomiu. Strasznie spadło mi, wiesz co, spadło mi ciśnienie. Ta już mi obchód po mieszkaniu robi.
Półeczki tu masz.
Ona będzie mi już obchód po mieszkaniu. Pani deweloperka.
Tak, tu masz takie, proszę.
Jak mnie będzie
Nie zmieścisz się na bank.
Zmieszczę się niedługo. Bardzo ładne mieszkanie. Zaraz zrobimy od wejścia. Zrobimy room tour od wejścia zrobimy, moi drodzy. Więc tak, tutaj mamy piękną szafę. Myślę, że tutaj pomieszczę parę butów swoich.
No na pewno. Zimowe ci wyjdą chyba.
Do ciebie zawiozę do tego mieszkanka obok.
O, dobrze.
Tak, tutaj takie półeczki, wiesz, tu sobie torebeczki ustawię.
O, tu Balenciaga Dior.
Tu.
Fajnie, tak trzeba.
Wszystkie będą moje torebeczki. Przechodzimy dalej do łazienki, która jest pięknie oświetlona. Nawet sraj taśmę pani Ewa zostawia, jakby wiesz, co się chciało.
Wow. No, w razie czego.
Tak.
Zobacz.
<laughs> Kosmety zapalara.
Wyposażenie już jest.
Więc mówię, bardzo piękne lusterko. To oświetlenie trochę jest wkurwiające, wie dlaczego? Bo tu jest światło, a tu jest szafka.
No i tu jest światło. Jak to wygląda?
No ale dobra, prysznic, klasycznie, wszystko gra, gra gitara. Łazieneczka taka, wiecie, jak dla mnie to starczy. Idziemy dalej, pani deweloperko.
Tu kanapa.
Kanapa jest główną częścią tutaj klimatyczną. Proszę.
Testuję, testuję. Wygląda.
I jak? Wygodna.
Będę spała.
Zobaczcie, jak ona opalona po wakacjach. Ona jest z mojej rasy, czyli tych takich śmiertelnie białych.
Szlachecko białe.
Szlacheckiej. Szlacheckiej. Kanapa piękna, stolik też bardzo prostolinijny. Dwa krzesełka, chociaż jedno chyba wypierdolę, bo ja sam żyję. I szczęścia raczej nie znajdę w miłości.
A ty znajdziesz.
Wypierdalaj. Wyrzucaj.
<laughs> Wyrzucaj to krzesło, jedno mi starczy. Kuchnia. Powiem ci, że kuchnia jest imponująca.
No i?
Dlatego, że wszystko nowiuteńkie. Pani Ewa powiedziała, że w ogóle piekarnik nieużywany, lodówka też, wiecie, zmywarka.
Też nie używana.
Chociaż ja nie jestem fanem zmywarki.
Ale masz nawet kapsułki.
Szczerze, jeszcze co?
Masz nawet kapsułki ci pani Ewa zostawiła.
Naprawdę? Mamy tam, wiecie, podstawowe rzeczy. Będziemy musieli zrobić zakupy, jakieś kieliszki, jakieś talerze. Ja nic nie mam.
Parapetowa.
Parapetuwa będzie. Posłuchajcie, no i wchodzimy do sypialni, która jest przeogromna. Testuj łóżko. Ty jesteś testerką. Jak ma teraz? Czy...
Nie skrzypi, to bardzo ważne.
Posłuchaj, sam żyję, może skrzypieć, nie przeszkadza mi to.
Wygodne, fajne.
Ja mam nowiutką pościel, więc też tu będzie i w ogóle ślicznie. To jest piękne światło, jest tutaj bardzo tak, wiecie, bardzo przyjemnie i bardzo jasno. Tak komfortowo i ja czuję się jak w domu. Ej, w ogóle jak się dzisiaj ubrałem pod to, ja tak troszkę skandynawsko dzisiaj. Zobacz. Pasuje ten fit do...
Idealnie, no. Do <laughs> twojego mieszkania, które wydają.
<laughs> Zobaczcie, jak ta stylowa pasuje. Ty też się ubrałeś dzisiaj odpowiedzialnie.
Razem.
Patrz. Bardzo jestem podjarany. Jestem strasznie podjarany. No to łóżko też bardzo ładne, powiem ci szczerze. Wszystko gra. Posłuchajcie, nowy dom, no to trzeba też, żeby jakoś pachniało.
Nowy zapach.
I chciałbym sobie kupić w Ritualsie, tylko nie wiem, czy patyczki, czy świece. Jak to obstawiasz?
Patyczki są super.
Ja najbardziej lubię Buddę zapach. Budda jest najładniejszym zapachem.
Buda?
Tak, tak, Budda to jest najładniejszy zapach. No i jeszcze ten Ritual Sakura. A to nie, to...
Sakura, no. Ja Olci kupiłam sakura ostatnio.
Co ty myślisz o tej sakurze? A ten nowy? Karma?
Karma wraca.
Ale nie wiem, czy ja bym chciał świecę, czy...
Te patyczki to naprawdę robią robotę. Ja też osobiście, no.
Tak?
Ja mam na chałupę całą chałupę.
No zobaczymy, może jakiś męski zapach. Choć zobaczymy coś męskiego. Tutaj jaki piękny ten, jaki piękny kadr.
To śmierdzi.
To jest ładne.
Śmierdzi.
Smooth Violet.
Ładnie pachnie. Taki Czyżby to wanilii coś było?
Jaki najmocniej się trzyma najdłużej ten zapach? Bo chcę do domku nowego sobie kupić coś. Powiedz mi.
Jak najmocniej? Ile?
No, który jest taki najbardziej chodliwy?
No to z tej Private Collection najbardziej.
Z tej tutaj. To są ładne.
To są ciekawe.
No to nie pachnie niczym.
To nie pachnie? I faktycznie nic nie przyszło. Te karteczki?
Sweet Jaśmin, nie.
To też nie wąchaj.
Jesteśmy w TK Maxie, bo postanowiliśmy, że jednak tą świeczkę poszukamy w Tikim i znaleźliśmy za 10 zł podejrzane substancje. Bierzemy to?
Możemy spróbować, jak zębów nie stracimy, to...
Yellow Cock Sugar. Yellow Cock Sugar. Nie, śmierdzi gównem.
Musimy znaleźć coś ładniejszego. No gówno, no.
<gasps> Słuchaj, nieważny jest środek, nie oceniaj, wiesz, po środku. Nie bądź taka płytka. Nie bądź taka płytka. O Jezu, to
Game change.
game changer. A to jakiś spider. Czym pachnie? Pajęczyną? Ładnie.
Ładnie.
Ładnie, ale... A to jakie creepy. Pokaż mi to.
Tam to ładniejsze.
To wanila bardzo. Nie. Troszkę mnie odurzyłaś.
Już masz
Zobacz. Za 94 zł z Ritualsa. Ile te patyczki?
No. 124.
No to tyle dostanę zniżki tak samo.
No dokładnie.
Jezu, nie umiem tego zapieczętować. Pomóż. Bądź moją prawą ręką. Ładny zapach.
Ładnie.
Bardzo ładny zapach. Ale ja bym chciał taką dużą świecę.
Jakąś wielgaśną, tak. A całą tą powierzchnię idzie.
Wiesz, gdzie pójdziemy? Jezu, jaka ty jesteś ładna.
O, bardzo.
Ładna jest Sandrusza.
Spociłam się już. Gdzie pójdziemy?
Nie, wiesz, gdzie pójdziemy. Te świece są takie wyliniałe. Takie... Wiesz, o co chodzi? O!
Coś poszło.
A ja ciągle coś się stanie, a ja...
O!
O! Posłuchaj, pójdziemy sobie do Actiona. Kupimy dwie te...
No, mamy blisko. Te wielkie takie.
O! My dzisiaj...
Z drugiej strony iść.
My home będziemy urządzać. Ja minutę tam przybyłem i ja już wizję.
Już widzę.
Ja już wizję. Chodź zobaczymy na te. Wiesz na co? Na szklane rzeczy.
Kieliszki?
Tak. Bo tu jest dużo tanich i... Jest. Jak ja bym chciał mieć takie całe, wiesz co?
Zostaw.
Z grzyba można. Grzyb. Ale co to jest?
Już mam
Ale co w ten grzyb się nalewa?
glina, ale tak mało?
<laughs> Jest. Mi się to bardzo podoba.
No te kieliszki ładne.
Ach, te dzieci <laughs> tak szybko dorastają. To troszkę tak orientalnie. To jest, zobacz, jakie ładne, Boże. Nie, wiesz co, to jest zły pomysł.
Dobra, mów, mów. Już, już.
Spadamy.
Spadamy.
Spadamy. Jaki... To dziecko jak piszczy. Idziemy.
Idziemy.
Jezu. Nastał ten moment okropny i rozmawiam sobie tutaj z Sandrą, że jest mi bardzo dziwnie, bo mamy te gabaryty wszystkie największe. Sandra pomoże mi to przewieźć. Jakieś, wiecie, wiatraki, kołdry, kurtki, a ja resztę sobie po prostu zrobię po swojemu. No i wszystkie szpilki, buty, te najważniejsze rzeczy, suweniry.
No i suweniry trzeba przewieźć. Tak.
I bardzo jestem zestresowany, trochę podjarany. A ta ile kawy już wypiła?
Bo ja pyszna, pyszna.
Ty. Troszkę trzeba się pogościć. Ale dobra jest kawka z mlekiem bez laktozy.
Mhm. Bez laktozy jest słodziutka.
Ale mamy plany, zaraz będziemy robić jedzonko. Musimy teraz iść z tym gałganem na... Z gałganem! Zaraz dostanę, wiesz co, opierdol w komentarzach. Z Hadesikiem.
O, już jest gotowy, idzie ze mną już, chodź.
O, on już jest ready.
On już jest ready, chodź, chodź.
Więc idziemy z nim na spacer, będziemy się pakować. Ja myślę, że najbezpieczniej będzie, bo wiecie, nie chcę tutaj wprowadzać zamętu. Myślę, że odezwiemy się, jak już będziemy tam na miejscu. <laughs> Tak. Bo to jest, wiecie, dużo roboty. Ja też jutro mam makijaże, nie mogę wszystkiego zabrać. To jest takie, wiecie, trochę stresujące. Ale no mówię, potrzeby potrzebami, idziemy na spacer. Już dęba. Już dęba, tak? On wiesz co, on tylko waruje, czy jakaś suczka.
Jesteś jak wącha, super.
Tak, te dwie chyba widzi suczki z daleka. <laughs> Już idziemy, Niuniu. Chodź. My teraz Sandrusia jak przyjemna rodzina.
Tak.
Jak troszkę patologiczna, ale jednak rodzina. Ale jednak rodzina.
Wzorowa.
Jak sobie hasa słodko, tylko żebyś ty był taki mądry, że da się ciebie wypuścić.
Żeby sobie tak pobiegał, nie?
Już po psie by było, wiesz co, już by było po psie. 2 minuty już, ja już lecę.
Rura.
Rura!
On rura, nie? I od razu.
Tak, już kurwa wiesz. O, i drapanie. On zawsze mnie tak poddrapuje. Mam jasne spodnie Hades dzisiaj.
Ja już wiem, dlaczego chodź na czarno.
Tak. Rura! A po co ja dzisiaj mam jakieś takie, wiesz co, troszkę akustyczne napady?
<laughs> No, jesteśmy w TK Maxie, ty.
<laughs> Miałam trochę... <laughs> Wchodzę do Hebe. Złodziej!
Tak, to wszystko. O, Łukasz!
A wszyscy dęba!
I wszyscy tuli tuli z Łukaszem.
Jest.
O, się stęskniły już.
Mnie jeden dzień w pracy nie ma.
Jeden.
Jeden dzień. Już tutaj będzie co? Dwójka, jedynka. Posłuchajcie, zrobiłem jedzoneczko dla nas.
Piękne.
Mamy tak, tortilkę z mięskiem wołowym, na to taki, wiecie, kawałeczek tej, takiego omlecika z przyprawami, sałateczka, kamembercik, zdrowo, przyjemnie, tak samo sobie ofrygam, bo wykorzystuję Sandrę od samego rana.
Oj tak.
Jest moim taksówkarzem, więc trzeba ją trochę, wiecie co,
Benzyny mi poleci.
Dolaliśmy benzyny, trzeba ją teraz nakarmić, mojego robola. Ona bardzo, jestem jej wdzięczny. Startujemy, jemy, odezwiemy się potem. Słuchajcie, my działamy. Może włączę nam trochę światło, bo to jest ogólnie, ale jest odłączony chyba od...
Działamy.
<laughs>
Już znalazłam swoją garderobę.
My mamy, posłuchajcie...
I wszystko pachnie Pradą, ludzie. Wszystko pachnie Pradą.
Naprawdę?
Tak.
Ale posłuchaj, ten czarny komplecik tylko jeszcze nigdy nie miałem na sobie, wiesz?
Kosmetyczki.
Ten to jest...
A to od Sary.
Tak. Nigdy nie miałem oka.
Na parapetówę założysz.
Nie, bo ja naprawdę potrzebuję dziwkarsko.
A, dobrze.
Tego nie otwieraj, pakuj po prostu.
Dobrze.
Po prostu.
Po prostu pakuję.
Tak. Nie, to zobacz, imprezowe torby.
Imprezowa torba.
Ale powiem wam szczerze, my tylko latamy z tymi siatami, już najcięższe rzeczy wzięliśmy. Ale jest ubaw, my nowy biznes.
Ale już.
My nowy biznes otworzymy, będziemy przeprowadzać ludzi.
No, 2 godziny gadania, bo opowiadek.
Opowiastek. A robota stoi.
Ważne torebunie. Tak. Nie wnikam. Nie wnikam.
Nie ma pytań.
No, a ja wszystko tylko, o, jakie fajne.
Proszę, proszę. O Jezu. Ohydniak.
O.
To jest ohydniak, ja go znalazłem na ziemi.
I Łukasz sobie bryloczek zrobił.
A ja
Do saszetu.
a ja posłuchaj, a ja broszki w Saint Laurent, różne takie, ale ohydniak z ziemi mnie najbardziej satysfakcjonuje.
Tak, ale darmowe.
Ohydniak. Dobra, to chyba mogę wyrzucić już to opakowanie.
No to dobrze chyba wyrzuć.
Wyrzucę. Wyrzucę.
Nie ma miejsca w samochodzie.
My już buty popakowaliśmy, cały bagażnik butów. Co?
Bo zacznijmy od butów oczywiście, nie?
Tak. A posłuchaj, od routera, jak to jest mój router, to wziąć czy nie brać? Brać.
Brać.
Ten router i tak trzeba Słuchajcie, my milion, milion rozmów jak rodzinka.
Tak.
My rodzinka.
Cinka.pl.
Rodzinka.pl. Posłuchaj, a te dwa perfumy chociaż się zmieszczą.
No tak. Fajnie.
Jest.
Chociaż to. Chociaż to.
Taki karton jeden zrobimy do tej twojej szafki.
Masz, to też można. To też.
To na górę się nic nie zadzieje.
To. A tu.
Chanel.
Stare jak świat. To były moje pierwsze drogie okulary, które później sprzedałem, żeby móc mieszkać.
Chanel. A.
Nieważne. <laughs>
Dłuższa historia na inny odcinek.
Tak, ale tu i zostało. Dobra, na razie to niech... Dobra, jeszcze możemy te bossy.
Te teraz, których nie używam, to sobie wrzucę.
Tak.
Bo to ciężkie wszystko jest później, nie? A do samochodu to się wrzuci.
To moja prawa ręka. A ja w tej opasce bym wyleciał.
<laughs> Ale ty wylecisz.
Ja bym wyleciał w tej opasce. Ty z jednej strony, ja z drugiej, gra gitara.
Jedziemy.
Spódniczki bling bling. Nie widać tego z daleka.
Wszystko bling bling.
Ja lamba dziura.
Patrz.
Ja dzisiaj w ogóle, dzisiaj siedzieliśmy i rozkminialiśmy, tylko chcę troszkę pod światło, żeby mnie troszkę było widać i ciebie.
Wszystko bling bling.
Rozkminialiśmy, opowiadałem i pokazywałem Sandrze moje życie w Anglii, jak byłem, różne opowiastki.
To musielibyście mnie <laughs> torturować.
I... <laughs> Tak, torturować, ale powiem wam szczerze, dobra akcja, co?
Dobra akcja, no, naprawdę, inne życie. My nie znamy tutaj takiego życia.
Tak. Ale powiem ci szczerze, mi te same t-shirty to nie wejdą w tą jedną, tobie spodnie też nie.
Ale tak idą na górę, tak? I się tak robi.
Tak.
Ja już mam patent. Ja już mam patent.
Nie no.
Parę jeansów tutaj muszę.
Posłuchaj, a jakby na to pudełko jeszcze wrzucić?
No, na pewno pudełko. I na to pudełko jeszcze wrzucimy. Ale to na razie będę mogła tak zabrać uszami. O tak, po prostu wynieść.
Tak.
O tak. I spodnie już będą o.
Jest. Ludzie, ludziska.
I on to zebrał tylko w parę, ile?
Miesięcy. 7 miesięcy.
7 miesięcy.
Bo Sara mówi, Boże, ile ty masz rzeczy, a ja... Sara, a ja Sandra, ja na odwrót cały czas.
Sara, Sandra, jeden.
A ja do niej mówię, ale ja tu nic nie miałem, jak się wprowadziłem, ani jednej rzeczy, ani jednej, no z parę majtek, z dwa t-shirty, a tutaj szafka spodni, szafka t-shirtów, szafka tego, szafka tamtego, kosmetyki, jeszcze łazienkę musimy, różne rzeczy podstawowe i Sandra jest przerażona.
O.
Ja mówię, Sandra, ja mam w domu dwa pokoje ciuchów jeszcze.
A ja się czuję... Ja jak w drogerii się czuję. Chcesz, co masz? Maseczek 1500, 100, 900.
Tu cały dół jest w kosmetykach przecież taki.
To jest to tylko rzęsek 1000 sztuk.
Tutaj.
Więcej, 10 tysięcy sztuk.
Kosmetyki też parę przywiozłem. Jeszcze dwie siaty mam kosmetyków. Ze 4 kupy pędzli.
Ale to tam są, niech sobie leżą. Ja ten sweter 100% z Merynosa.
3XL.
Wiesz, że on 900 funtów?
Ja takie suweniry przywożę.
Ale nie, on z Ciucholandu, kochanie, przecież wiesz dobrze.
Ale co z tego? Co z tego?
Ale czuć co nie?
Ale czuć całkiem co innego, to jest w ogóle...
To jest Merynos, to jest króliczek, z króliczka małego. Z małych króliczków, takich specjalnych.
Piękny sweter.
Ale on dobry będzie na ciebie, myślę.
Na pewno będzie. A jaki masz sweter z Merynosa pojechał?
Tak.
I cień.
Tak.
Ja sobie już zabijam. Ja już chowam.
Tak. Posłuchajcie. Musimy to teraz przenieść. Musimy jeszcze przed podróżą, posłuchaj, wiesz co? Hadesa na spacer długi wziąć, bo później będziemy tam rozpakowywać różne akcje i nie chciałbym go tutaj zostawać na długo. My już jesteśmy w domu po przeprowadzce, ale ty nie wiesz, co ja przygotowałem. <laughs> Zaraz ci to... 0%! Alkohol free. Musimy uczcić to mieszkanie. Posłuchaj, musimy uczcić to mieszkanie, więc kupiłem chinchina, nie było Prosecco zero. Dwa plastik, lodówka dietetyczki to jest. No jeżeli chcecie wiedzieć, jak schudnąć, wynajmijcie sobie mieszkanie. I tak będzie wyglądała moja lodówka przez najbliższy czas. Więc polewamy, kochana, czyń powinność, musisz przygotować kubki.
Jestem.
I ja muszę tutaj sobie nowe, wiesz co? Obmyśleć nowe stoiska dla telefonu.
Co gdzie? O, tak.
Użyjmy tego okapu. Użyjemy tego okapu <laughs> i musimy, posłuchaj, musimy to opić.
Jedziemy. Ja zgrzana.
Trzeba uczcić. Ty zgrzana, bo gorąco parkowała Sandra daleko samochód, bo stała policja.
Zgrzana jestem. Ja i się patrzyła.
Oni patrzą, a my, panie władzo, my tylko parkujemy. Przeprowadzamy się.
Przeprowadzam.
Tak, dobra.
O.
Jest, jakie to dobre. Zaczekaj. Jezu, jestem podekscytowany. Nalejemy sobie. To się pieni, więc musimy sobie darować chwilkę.
5.
Jeszcze dajcie nam sekundę, bo my nie będziemy pić zerówki po troszku.
No nie, po łyku.
Ale jak nas wyklepie. Zero. My zero i faza.
Możliwe.
Dobrze, że te korki są plastikowe, w tych tanich to można, wiecie, do lodówki.
Sersań.
Teraz już nic nie będzie w lodówce. Teraz będzie tylko chin chin zero w lodówce.
Chin chin zero.
Zaczekaj.
Proszę. Za twoje mieszkanko.
Za nowym mieszkanko. Perfekt.
Wierzcie za nogami.
Zimniutkie, dobre, dobre wjeżdża, dobrze wjeżdża.
Ale bardzo dobre.
No jeszcze ta sterta tutaj.
To właśnie przenosiliśmy teraz.
Ale wiecie co, jestem bardzo wdzięczny Sandrze.
O.
Bardzo mi pomogła, bardzo.
Do usług.
Ona powiedziała, że jest mistrzynią w przeprowadzkach i jest to prawda. Ja nie wiedziałem, że w taki samochód da się to wszystko spakować. A ona tak, jeszcze wejdzie i mocno zamknę bagażnik.
Da się. Nie, dopchamy to.
Czuł!
<laughs> Zamknęłam.
Ja mówię, dobra. <laughs> Idziemy sobie odsapnąć, moi drodzy, i mówię,
Już nie dojemy.
o mój dobry Boże, niech ten dzień już dzisiaj się skończy. Trzy wielkie siaty zakupów tutaj do domu. Ja już wyglądam jak szkielet. Jestem wycieńczony, wygrzany. Ta salmonella też już tam siedzi.
Ja już.
<laughs> Ona cała spocona jak mała fryteczka. <laughs> Jak mała fryteczka. Mała fryteczka ona siedzi.
Woda.
I co ja wam mogę powiedzieć? Ja tego vloga kończę. Żegnamy się, co nie?
Dziękuję.
Tak, żegnamy się. I w następnym vlogu będą wszystkie szczegóły. Będzie rozpakowywanie, urządzanie. Pewnie zrobimy sobie piękny wieczorek razem przy dobrym winku. I dzięki.